Cześć kochana. Jest tyle filmów rozwojowych i porad, tak, jak powinniśmy postępować, zaczynając relację. I można się w tym wszystkim pogubić, tak? Jedni mówią, nie miej żadnych wymagań. Drudzy mówią, miej bardzo dużo wymagań. Gdzie jest ten złoty środek? Jak podejść do tego zdroworozsądkowo? Wyobraź sobie, że na przykład jest twoje dziecko jakieś, powiedzmy, i to swoje kochane dziecko zapisujesz do szkoły. W jaki sposób podejmujesz decyzję taką ważną dla siebie? Czy masz jakieś wymagania, na przykład języki, nauczyciele, godziny na przykład, w jakich odbywają się zajęcia, sala sportowa, zajęcia, nie wiem, basen na przykład w trakcie zajęć lekcyjnych, cokolwiek, tak? Czy masz jakiekolwiek wymagania? Sprawdzasz zajęcia pozalekcyjne, pytasz się o opinię odnośnie przyszłego wychowawcy, czy po prostu podchodzisz tak intuicyjnie do tematu, że szkoła wydaje się ładna, elewacja jest zupełnie piękna, ci się podoba i na pewno twoje dziecko będzie szczęśliwe. Nie. Także kochani, zaopiekujmy się sobą tak, jak naszymi najbliższymi byśmy się zaopiekowali. Tak? Miejmy standardy, miejmy swoje wymagania. Jakie mogą być takie najbardziej podstawowe standardy, zaczynając jakąś relację? Pierwszy temat, czy ta osoba jest w ogóle wolna? Czy na przykład nie jest w związku małżeńskim, czy nie jest w jakimś, nie wiem, romansie, czy się z kimś nie spotyka, czy nawet jeżeli to jest jakaś pobieżna relacja. Jeżeli mamy taką informację, nie ma sensu zupełnie, tak? Też, czy ta osoba ma zamknięty rozdział z przeszłości. Czy naprawdę chcesz wysłuchiwać żalów na temat jego byłej żony, byłej dziewczyny, jak bardzo ją skrzywdziła. Czy masz ochotę wejść w rolę ratowniczki, tutaj pocieszycielki, mamusi, czy chcesz tworzyć normalny, zdrowy związek? Także zakomunikuj to na początku. Okej, rozumiem, że nie zamknąłeś rozdziału, masz dużo tematów, które cię bolą i chcesz je omawiać, ale nie ze mną. Dziękuję. Tak, ja chcę stworzyć coś zdrowego, normalnego, tu i teraz. Nie to, co było kiedyś. Nie chcę do tego wracać. Okej, nie bójmy się postawiać nasze granice. Drugi temat, jaki możemy mieć, to taka spójność tej osoby. Czy ta osoba to, co mówi, robi? Czy to się pokrywa? Czy na przykład to się rozjeżdża zupełnie?
Yy, umawiacie się gdzieś na przykład na weekend, jest to długie planowanie i ta osoba nagle o tym zapomina, coś, jakaś wymówka w ogóle, ale ja w ogóle coś takiego mówiłam, coś takiego było, naprawdę. Nie może być. No, to jest już niespójność, tak? I taki brak szacunku do nas. Im powiedzmy śmiało, nie podoba mi się to. Tak? Trzecią taką najważniejszą rzeczą jest to, żebyś miała cały czas radary na siebie i sprawdzała, jak ty się czujesz. Jak w danej sytuacji, w trakcie rozmowy, w trakcie spotkania, jak ty się czujesz. Nie to, czy mu się podobasz, czy on będzie chciał, czy on będzie coś tam planował z tobą. Mm-mm. Na początku, dziewczyny, radary tutaj i sprawdzajcie, czy czujecie się bezpieczne, spokojne, zrelaksowane przy tej osobie, takie zadbane, szczęśliwe. Jak się czujecie w trakcie spotkania, jak się czujecie po spotkaniu, czy nie ma jakiejś różnicy, powiedzmy, między tym jednym a drugim. Także dziewczyny, radary na siebie. Dziękuję bardzo i zaopiekuj się sobą tak, jakbyś zaopiekowała się najbliższą osobą dla siebie, bo jesteś taką osobą dla siebie. Dziękuję.